Cześć. Zaczynamy kolejne zadanie związane z funkcją wykładniczą i wartością bezwzględną. I tak, tym razem wartość bezwzględna jest tylko i wyłącznie tutaj, czyli interesuje nas ta część. Czyli tu mamy f równa się 2 to wartość bezwzględna z x, a gdyby było tak, to by było wartość bezwzględna z całego 2x, co było w poprzednich filmach, więc możesz tam sobie zerknąć, jak to się tworzy. Ale do brzegu, bo to nas teraz nie interesuje. Interesuje nas taki wykres. Pierwsza sprawa, jak zwykle rysuję y równa się 2 do x, by móc cokolwiek działać. No to mamy nasz wykres. Kolejno, zgodnie z tym, co tutaj mamy, musimy usunąć to wszystko, co jest po lewej stronie. Nie ma. Ty w zeszycie możesz sobie to ładnie gumką wygumować. Czyli już zrobiliśmy tutaj ten podpunkt. Kolejna sprawa, to każdy z tych punktów, odbijamy tu. Tak? Tik, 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 tik. I tu mamy prawą stronę, odbijamy symetrycznie na lewą względem osi OY. Czyli otrzymujemy to. Tak, ale tutaj bez tej kreseczki naszej, bez tego. Kolejno, no musimy to połączyć i otrzymujemy nasz wykres. Czyli y równa się 2 to x. I tyle. Dzięki za uwagę. I jak masz jakiekolwiek pytania, to pytaj. Tutaj będzie jeszcze dużo różnych zadań związanych z wykresem funkcji wykładniczej, więc zapraszam Cię na kolejne. I jeśli masz problem generalnie z rysowaniem wykresów i nie lubisz i ci się to miesza, zobacz inne filmy z tego i jeszcze zostawię tutaj listę, w której po prostu przesuwam i odbijam wszystkie różne dziwne wykresy. I po co? Po to, żebyś mogła lub mógł nadrobić ten temat, bo w każdej funkcji to działa tak samo. Zwróć uwagę, że ostatnio były filmiki dotyczące funkcji wymiernej i funkcji homograficznej i wszystko było tak samo jak teraz. Także dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne.